Witam wszystkich. Przechodzimy do ostatniej części, ostatniego filmu naszego tutoriala i teraz postaramy się wykorzystać wyniki naszej wcześniejszej analizy po to, żeby określić naciąg, wstępny naciąg naszych kabli. W tym celu przechodzimy do zakładki Wyniki i zdefiniujemy sobie odpowiednie kombinacje naszych obciążeń. W tym celu klikamy Load Combination i dodajemy naszą pierwszą kombinację LCB1. OK. Teraz musimy z kolei zdefiniować tutaj wszystkie nasze obciążenia. Znowu niestety będziemy musieli sobie tutaj trochę naklikać. Najlepiej sobie to nieco rozszerzyć, aby dokładnie widać numer poszczególnych przypadków obciążeń, aby zdefiniować tutaj wszystkie przypadki, które odpowiadają poszczególnym naszym kablom. Tych przypadków jest, tak jak już wcześniej ustaliliśmy, 20, ponieważ tyle kabli mamy na jednej połowie naszego mostu, a nasz most jest symetryczny, w związku z czym możemy zajmować się jedynie jego jedną połową. Mimo wszystko na efekty, które dzięki temu osiągniemy, kliknięcie kilka razy myszką wydaje się być dobrą ceną do zapłaty za to, co dzięki temu jesteśmy w stanie policzyć. Gdy udało nam się to zdefiniować, klikamy zamknij. OK. Teraz musimy przejść do zakładki wyniki, jeżeli jeszcze w niej nie jesteśmy. I wchodzimy już w opcje bezpośrednio dotyczące naszego zagadnienia, czyli w to rozwijalne menu Cable Control. I tutaj mamy kolejną zakładkę, która właśnie jest tym, o czym mówiłem na samym początku, czyli poszukiwanie nieznanego współczynnika obciążenia. Gdyby z jakiegoś powodu ktoś po kliknięciu w to menu nie miał możliwości wejścia w te poszczególne opcje, to znaczy, że musi ponownie wykonać analizę naszej konstrukcji i będzie miał tę ikonkę dostępną i możliwą do kliknięcia. Ok, wchodzimy w nasze kolejne okno. Tutaj oczywiście dodajemy nowe. I co tutaj musimy zrobić, to zdefiniować nasz przypadek. Możemy go sobie jakoś nazwać, na przykład wstępny naciąg. Kombinacja, którą sobie stworzyliśmy, LCB1, zresztą nie możemy nic innego wybrać. Tutaj zaznaczamy kwadratową funkcję.
To pozostawiamy tak, jak jest. Teraz tak, musimy zaznaczyć wszystkie nasze przypadki obciążeniowe, które są nieznane, dla których będziemy poszukiwać naszego współczynnika. O tym, czy jest to znana dana, czy nie, informuje nas ta kolumna. Odznaczamy w związku z tym ciężar własny i obciążenie dodatkowe, bo te parametry znamy, nie chcemy ich wyznaczać, zostawiamy tylko te 20 przypadków dotyczących naszych kabli. Ok, teraz musimy dodać nasze warunki, które będą ograniczały nasze rozwiązanie. W tym celu wchodzimy w ograniczenia i dodajemy kolejne ograniczenia. Będziemy dodawać poszczególne ograniczenia na nasze węzły, węzły naszego dźwigara. Tak naprawdę z tego względu, że nasz obiekt jest symetryczny, musimy zablokować tylko znowu połowę naszego mostu, więc nazwijmy to sobie węzeł 23, bo to będzie pierwszy z węzłów, który znajduje się na końcu naszego mostu. Warunkiem ograniczającym będzie tutaj przemieszczenie naszego węzła. Numer tego węzła to tak już, jak już zawarliśmy w nazwie, 23. To, co chcemy ograniczyć, to kierunek DZ. W kierunku pionowym będziemy ograniczać jego przemieszczenie. I teraz podajemy nasze warunki. Zaznaczamy nierówność, ograniczenie górne, dolne. Jako ograniczenie górne podajemy 1 cm i dolne to samo, tym że z minusem, i klikamy OK. Dodał nam się warunek węzeł 23. Moglibyśmy to znowu wyklikać, ale jak widzicie, było z tym dosyć dużo pracy. Aby to nieco przyspieszyć, znowu możemy wykorzystać tutaj to, co udało nam się już poznać w ramach definicji poszczególnych przypadków, czyli MCT Command Shell. W związku z tym wychodzimy na moment zdefiniowania naszych parametrów dla poszukiwania nieznanego współczynnika obciążenia. Znowu przechodzimy w zakładkę narzędzia MCT Command Shell. Znowu pojawia nam się ta znana już kolumna i tym razem to polecenie, którego szukamy, zaczyna się tak, jak nazywa się to, czym chcemy się zajmować, i w tym wypadku będzie tu to komenda od unknown cons. Znowu dodaj dane i jak widzicie, znowu mamy zdefiniowany już ten przypadek, którym się zajmowaliśmy.
Tym razem musimy to skopiować wiele razy z tego względu, że będziemy tutaj definiować węzły od 23 aż do 45 z wyłączeniem węzła numer 35, z tego względu, że jak pamiętacie, na samym początku naszej zabawy z modelowaniem tego obiektu, na samym początku zrobiliśmy pewną operację, która usuwała pewien błąd wynikający z tego, że model tworzyliśmy za pomocą kreatora. Chodziło mianowicie o to, że w miejscu połączenia naszego dźwigara z wieżą, w tym miejscu, tworzyły się dwa osobne węzły. Tak naprawdę nie chcieliśmy takiego stanu rzeczy, chcieliśmy mieć tam jeden węzeł, z tego względu wykorzystywaliśmy polecenie merge, które pozwalało usunąć te zduplikowane węzły i z tego względu posypała nam się nieco numeracja tych węzłów i tak naprawdę węzeł 34 i 35 zostały scalone w jeden węzeł, oznaczony w tym wypadku jako 34. W związku z czym teraz tak naprawdę ten węzeł 35 nie istnieje, bądź jest po prostu w innym miejscu, został zdefiniowany później. Z tego względu teraz musimy o tym pamiętać i musimy ten węzeł pominąć w definiowaniu naszych warunków, ponieważ analiza wtedy nie byłaby prawidłowa, gdyby jeszcze dodatkowo warunek, który chcemy zdefiniować, ograniczał nam przemieszczenie węzła 35, który może znajdować się w zupełnie innej części naszej konstrukcji. Jak widzicie, mam tutaj niezłe szczęście, to nie jest żaden skill, jedynie szczęście. Udało mi się idealnie skopiować potrzebną ilość wierszy. Sprawdźmy dla pewności jeszcze raz. 23, omijamy 35 i aż do 45. OK, znowu klikamy Run, dajemy Close i wracamy do tego okna. Jak widzicie, wszystkie węzły nam się zdefiniowały. Musimy je teraz dodać, niestety ręcznie, nie ma już takiej opcji jak Select All wcześniej. OK, troszkę klikologii. Jest, wszystko udało nam się zaznaczyć. Teraz klikamy przycisk Get, czyli zdobądź albo po prostu oblicz poszczególne wartości współczynnika obciążenia. No i niestety pojawia nam się jakiś błąd.
Ale za drugim razem już się udało. Czasami tak się dzieje. OK. Teraz tak, co my tu mamy? Jeżeli przejdziemy do macierzy wpływu, to w pierwszej kolumnie możecie odczytać wszystkie wartości obliczone przez nasz program. Jak on dobrał poszczególne wartości obciążeń, wstępny dobór naciągu naszych kabli sprężających, naszych want. To nam się jeszcze później przyda, dlatego na razie tylko tutaj możecie zapamiętać, że możecie wstępnie odczytać wartości tych wstępnych naciągów. Teraz tak, stworzymy sobie dodatkową kombinację z tego, co udało nam się właśnie obliczyć. LCB2, OK, stworzyliśmy kombinację. Klikamy OK. Tutaj znowu OK. I teraz do czego nam się to może przydać? Zaraz pokażemy, tylko jeszcze, żeby wyprzedzić nieco fakty, musimy zdefiniować sobie grupę. Tworzymy grupę strukturalną, new. Nazwijmy ją deck. OK. Teraz musimy zaznaczyć wszystkie, no, może już trzymajmy się nazewnictwa polskiego, czyli pomost. I teraz musimy zaznaczyć sobie wszystkie interesujące nas węzły, czy też elementy. OK. Postępujemy tak, jak już to robiliśmy wcześniej. Materiał, dźwigar, node, dodaj. Dźwigar, dodaj. Zaznaczyły nam się wszystkie węzły, które są związane z dźwigarem. Teraz możemy przeciągnąć zdefiniowaną wcześniej grupę metodą drag and drop na miejsce na nasz most i automatycznie dodadzą nam się te elementy do naszej grupy. OK. Gdy mamy stworzoną naszą grupę, możemy przejść do kolejnej ciekawej rzeczy. Wracamy do zakładki rezultaty, do Cable Control i tutaj mamy kolejną komórkę, czyli można by to przetłumaczyć jako sterowanie siłami w kablach. Włączmy to. Pojawia nam się kolejne dość rozbudowane okno. Jeżeli chodzi o kombinację, tutaj wybieramy tą kombinację drugą, którą stworzyliśmy na podstawie wyznaczonych już konkretnych wartości naciągu kabli. Jak widzicie, pojawiają nam się wszystkie zdefiniowane przypadki obciążenia i dodatkowo jeszcze zaproponowane przez program wartości sił, które musimy wprowadzić w kabel, aby spełnić żądane parametry.
Przejdźmy teraz nieco niżej i naszym oczom ukazuje się kolejna część tego zagadnienia, kolejna część tego programu. Tutaj z kolei możemy prześledzić poszczególne zdefiniowane przez nas wcześniej parametry obiektu i to, jak wpływa na nie naciąg naszych kabli. Już wcześniej zdefiniowałem sobie tutaj kilka możliwych do zbadania parametrów. Pierwszy nazywa się pomost siły. Jak go zdefiniować samemu? Wchodzimy w ikonę oznaczoną tymi trzema kropkami i tutaj możemy zdefiniować poszczególne wartości. Pierwsze podajemy nazwę, później wybieramy odpowiednią grupę, dlatego też wcześniej stworzyliśmy sobie grupę określoną jako pomost. Wybieramy typ, który nas interesuje. Mogą to być siły przekrojowe, mogą to być ugięcia, czy też przemieszczenia, w tym wypadku beam force. FZ jako z tego względu, że interesuje nas siła. Tutaj z kolei możemy zdefiniować to, co będzie się działo na osi x-owej. Możemy zdefiniować tutaj dystans, element, kabel. Zostawmy dystans, czyli oznacza to, że z tymi wartościami będziemy poruszać się wzdłuż naszego mostu od 0 do 440 metrów. Wy musicie kliknąć dodaj, ja już mam to zdefiniowane i pojawia nam się odpowiedni wykres zmienności naszej siły po długości naszego obiektu. Zmienimy to może tylko na dystans, żebyśmy mówili o tym samym. OK. Jak mówiłem, od 0 do 420 metrów, przepraszam. Teraz co jeszcze tutaj możemy zrobić? Możemy, tak jak to było w poprzednim przypadku, sterować na żywo wartościami tych sił, aby odpowiednio wysterować interesujące nas parametry. Więc na przykład, jeżeli zmniejszymy tą wartość, widzicie, że nasz wykres automatycznie się update'uje. Możemy też cofać bądź iść do przodu. Możemy też zdefiniować zakres, w którym chcemy się poruszać. Powiedzmy, że od 500 do minus 500 kilonewtonów. Pokaż zakres. Pojawiły nam się dwie linie oznaczające ten zakres i teraz sterując odpowiednimi wartościami naciągu, możemy tak wysterować te wartości, aby interesujący nas parametr, w tym wypadku siła, znalazła się w żądanym zakresie. Niestety oczywiście wpływa to też na ugięcia naszej konstrukcji i jeżeli tutaj dokonamy pewnych zmian, to niekoniecznie nasza niweleta będzie znajdowała się w tych wcześniej wyznaczonych parametrach, czyli od minus do plus 1 cm. Więc na razie cofnijmy te zmiany.
I przejdźmy do naszej dalszej części analizy. Żeby zadać te wyliczone wartości wstępnego naciągu naszych kabli sprężających, musimy update'ować nasz model. Tutaj mamy odpowiedni przycisk, który zrobi za nas to automatycznie, czyli aktualizuj nasz model. Pojawia się komunikat, że przez to, że wykonamy tę operację, wszystkie dotychczasowe rezultaty zostaną usunięte. Czy chcemy kontynuować? Klikamy tak. Pojawia nam się tabela ze wszystkimi naszymi zdefiniowanymi siłami w naszych kablach i odpowiadający temu kabel. Możemy to włączyć, klikając na odpowiedni kabel i włączając odpowiednią tabelę. Możemy też przedstawić nasz kabel i jego naciąg na odpowiednim rysunku. Jak widzicie, pojawia nam się odpowiednia wartość. Ale może na razie to ukryjmy. I teraz co możemy jeszcze przeanalizować w naszej konstrukcji? Możemy wejść, a zanim tu wejdziemy, musimy ponownie przeliczyć naszą konstrukcję z tego względu, że zmieniliśmy wartości naciągu naszych kabli z wartości jednostkowych na wyliczone odpowiednie wartości, więc jeszcze raz musimy przeanalizować naszą konstrukcję. To potrwa kilka sekund. Już się nam udało. Oczywiście zależy to od komputera, jakim dysponujemy. Przechodzimy do rezultatów i teraz będziemy w stanie zobaczyć, jak zmieniły się nasze ugięcia na skutek przyłożenia odpowiednich sił w kablach sprężających. Wybieramy tutaj przemieszczenie na kierunku Z, klikając w checkbox DZ. Chcemy, żeby program pokazał nam wartości, a także legendę i klikamy Apply. Jak widzicie, na początek może się wydawać, że coś jest nie tak. Okazuje się, że jednak nie, ponieważ jest to tylko efekt skali. Jeżeli odpowiednio przybliżymy naszą konstrukcję, to zobaczycie, że tak naprawdę te ugięcia mają bardzo małe wartości. Są one w każdym punkcie, który zdefiniowaliśmy, poniżej 1 cm. A więc udało nam się uzyskać to, co chcieliśmy, czyli odpowiednio dobraną wartość siły w kablach sprężających po to, aby ukształtować naszą niweletę tak, jak tego oczekiwaliśmy. Czy coś jeszcze możemy tutaj zrobić? Oczywiście, że tak, ale myślę, że są to już zagadnienia na inne filmy. Nie obejmuje to zakresu naszego projektu. Mam nadzieję, że Uda mi się jeszcze w przyszłości nagrać jakieś materiały i mam nadzieję, że w jakiś sposób z nich skorzystaliście. Jeżeli ktoś podążał za mną i starał się robić to wszystko zgodnie z tym, co pokazuję, to bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać jakiś fragment tej wiedzy, która jest bardzo obszerna, jeżeli chodzi o Midasa. Bardzo ciekawy program, bardzo ułatwia wiele spraw, jeżeli chodzi o analizę mostów. Jednak należy zawsze pamiętać, że wszystkie te metody, w tym wypadku metoda elementów skończonych, jest zależna od tego, co tak naprawdę włożymy do naszego programu. Jest to zależne od naszych danych, które zdefiniujemy na początku, więc musimy to robić z dużą rozwagą, a także zawsze weryfikując nasze rozwiązania w jakiś sposób, czy to ręcznie, czy poprzez porównanie do jakichś badań doświadczalnych i ich wyników, z tego względu, że tak naprawdę program podaje nam jakieś rezultaty, ale czy one są poprawne? Często nie wiemy. Często może być to rząd wielkości naszych wartości mogą być o rząd wielkości za duże, dlatego każdorazowo powinniśmy to skontrolować. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że zobaczymy się w niedalekiej przyszłości. Dzięki.